Smart Home. Pewnie część z Was na to określenie już zaczyna myśleć o tym, jak rozbudować swój inteligentny dom, a część dopiero zastanawia się, o co w tym wszystkim chodzi. I powiem Wam tak, jeżeli chcecie to zacząć teraz, to naprawdę możecie znaleźć dużo tanich i ciekawych opcji. Dzisiaj zaprezentuję Wam urządzenia z serii Tapo od TP-Linka, m.in. inteligentne gniazdko, inteligentną żarówkę oraz kamerę do monitoringu, a także urządzenie z serii Deco, które jest nieco większe, ale pozwoli Wam rozszerzyć zasięg Wi-Fi po to, aby Wasz smart home był w całości smart. Zacznijmy od czegoś, co tylko w teorii tak naprawdę wydaje się być najmniej ekscytujące, czyli od smart gniazdka Tapo P100. Mówię najmniej ekscytujące, no bo jednak wydaje się, że tutaj funkcje są dość ograniczone, ale jest parę ciekawych. Przede wszystkim zacznijmy jednak od konstrukcji. Ta jest stosunkowo niewielka i pojawiły się tutaj w tym miejscu moje obawy o to, że urządzenie będzie się przegrzewać, zwłaszcza kiedy damy do niego tak naprawdę bardzo wymagające urządzenia, chociażby takie jak toster czy cokolwiek innego, co wymaga dużego nakładu ciepła, a w rezultacie zużywa dużo mocy, ale nie. Tutaj naprawdę było wszystko w porządku. Przy tak niewielkim rozmiarze świetną informacją jest to, że faktycznie urządzenie się nie przegrzewa. W dodatku ono się nieco rozszerzyło, ale tak naprawdę tylko w górę, więc w przypadku większości listw, jeżeli tam włożycie to gniazdko, nie powinno być problemu z tym, aby faktycznie ono też nie ograniczało miejsca dla innych urządzeń. Maksymalny pułap natężenia, jaki Tapo P100 jest w stanie bezpiecznie obsłużyć, to 10 A, w tej klasie cenowej jak najbardziej spodziewane, oraz 2300 W mocy, także jak najbardziej spodziewane. Raczej nie próbujcie podłączać 4 czy 5 tosterów, no bo to nie jest gniazdko do tego. To jest raczej gniazdko, żeby ewentualnie wyłączyć laptopa w nocy, kiedy już leżycie w łóżku i korzystacie ze smartfona, a tak daleko macie do komputera. Tak, przyznaję się, to jest historia z mojego życia. Po prostu czasem nie chce mi się tak bardzo wstawać, a Tapo P100 pozwala po prostu jednym kliknięciem wyłączyć to wszystko. W dodatku to kliknięcie jest całkiem słyszalne, głównie ze względu na to, że znajdziemy na bocznej ściance po prostu fizyczny przełącznik, którym też możemy ręcznie wyłączyć to gniazdko, o czym będzie nas informowała dioda, ale no oczywiście ten przełącznik działa także we współpracy z siecią Wi-Fi. Konfiguracja jest naprawdę prosta. Ze sklepu Google Play albo App Store pobieramy aplikację TP-Link Tapo, następnie logujemy się w niej TP-Link ID, czyli naszym e-mailem i hasłem. Potem będzie on potrzebny także po to, by korzystać z innych usług TP-Linka. No i następnie podpinamy gniazdko do prądu i po chwili dostajemy informację, że smartfon łączy się z tym gniazdkiem. Proces zajmuje od kilku do kilkunastu sekund, następnie łączymy gniazdko z lokalną siecią Wi-Fi i już możemy cieszyć się jego smart rozwiązaniami. Oczywiście najważniejszym jest włącznik i wyłącznik, który zawsze jest dostępny z poziomu smartfona i gdybyśmy na przykład gdzieś wyszli, a zapomnieli wyłączyć na przykład świateł albo, nie wiem, żelazka, No to wtedy oczywiście bez problemu da się to zrobić. Zyskujemy też opcję nastawienia minutnika. Jeżeli chcemy włączyć albo wyłączyć gniazdko za określony czas, jesteśmy w stanie to ustalić i nie przejmować się tym w późniejszej porze. Jesteśmy też w stanie ustawić harmonogram, co jest o tyle ważne, że w nocy nie chcielibyśmy, aby nasze urządzenia pobierały prąd, gdy z nich nie korzystamy, albo chcemy oszczędzać baterię naszego smartfona, a nie ma on jakichś smart funkcji. Wtedy wystarczy, że podepniemy go do gniazdka o odpowiedniej porze, to gniazdko wyłączy się wtedy, gdy pójdziemy spać, włączy się tuż przed naszym obudzeniem, no i mamy naładowany smartfon, a też i bateria przez całą noc nie była na bieżąco doładowywana. Zyskujemy też dostęp do statystyk informujących o tym, ile godzin działało nasze smart gniazdko. No i tutaj szkoda, że nie ma informacji o zużyciu prądu, jednak trzeba wziąć pod uwagę, że takie rzeczy kosztują, a tutaj mamy do czynienia z rozwiązaniem dość tanim. TP-Link Tapo P100 współpracuje także z inteligentnymi działaniami, które znajdziemy w środkowej części aplikacji TP-Link Tapo, ale o nich opowiem więcej w kontekście żarówki. A żarówka, o której mowa, to TP-Link Tapo L510E, urządzenie, które świeci tylko jednym odcieniem bieli, konkretnie takim o temperaturze 2700 kelwinów. I to jest temperatura zbliżona do tradycyjnych żarników. Można powiedzieć, że ona chyba najlepiej będzie nadawać się do sypialni i pomieszczeń, w których będziemy chcieli osiągnąć spokojną, leniwą nieco atmosferę. Parowanie odbywa się tutaj identycznie jak w przypadku gniazdka, wystarczy wkręcić żarówkę, co akurat nie jest szczególnie trudne. Potem możemy się połączyć z nią za pośrednictwem aplikacji. I to wszystko jest o tyle proste, że tak naprawdę przez całą procedurę przechodzimy wewnątrz aplikacji. Nie musimy specjalnie obserwować otoczenia czy patrzeć na jakieś komunikaty, które by żarówka nam dawała. Po prostu to wszystko będziemy widzieć w telefonie. Ale zaczynałem mówić o inteligentnych działaniach. Mamy takie funkcje, które potrafimy włączyć jednym kliknięciem, a potrafią one zmienić tak naprawdę parę ustawień w naszym smart home. Jeżeli na przykład zdecydujemy się włączyć powrót do domu, no to wtedy wszystkie urządzenia się włączą. Analogicznie możemy zrobić tak przy wychodzeniu z domu, że urządzenia się wyłączą. Jednym z inteligentnych działań jest także dopasowywanie światła do pory dnia. I jeżeli na przykład mamy zachód słońca i robi się już nieco ciemniej w naszym pomieszczeniu, to żarówka na bazie strefy czasowej, na którą została ustawiona, jest w stanie to światło inteligentnie włączyć. I faktycznie to działa i to też nie jest tak, że musimy poczekać do totalnej ciemności, raczej z wyczuciem to wszystko się dzieje. Drugim inteligentnym aspektem jest zgodność z asystentem głosowym Google. Wystarczy za pośrednictwem aplikacji Google Home powiązać ją z naszym kontem Tapo, no i wtedy tak naprawdę zyskujemy dostęp do kontroli tymi urządzeniami z poziomu Google'a i możemy powiedzieć konkretne komendy, aby tak naprawdę zadziały się konkretne akcje. I może teraz spróbuję tutaj zrobić jedną. OK Google, wyłącz Pikachu.
Jasne, Pikachu, wyłączam.
OK Google, włącz Pikachu.
Jasne, Pikachu, włączam.
Przydałoby się jednak dobre oświetlenie podczas nagrywania wideo, ale widzicie, że tak naprawdę mogę mówić do niego nazwami, jakie sobie zapisałem i asystent Google także je rozpoznaje, co myślę, że jest dużym plusem. Oczywiście te komendy mogą być też dopasowane bardziej pod typ urządzenia, na przykład mogę powiedzieć OK Google, uruchom żarówkę. Być może zauważyliście lekką zmianę w świetle, być może jej nie zauważyliście, natomiast mogę Wam powiedzieć, że tam żarówka jest już włączona. To, co warto podkreślić w przypadku Tapo L510E, to szybkość działania. Naprawdę bardzo płynnie zmieniała się ta jasność i wystarczyło jedno kliknięcie i nawet nie trzeba było czekać sekundy czy półtorej, by po prostu to wszystko się zmieniło. Patrząc na moje doświadczenia ze smart home'em innej marki, mogę powiedzieć, że jest to faktycznie szybkie działanie. Jeśli chodzi o responsywność tego rozwiązania, nie mam tak naprawdę większych zarzutów. Jeśli chodzi o jasność minimalną czy maksymalną tej żarówki, tutaj myślę, że oczywiście ktoś mógłby narzekać na maksymalną, ale też pamiętajmy, że temperatura barwna, czyli 2700 kelwinów, jest temperaturą raczej dopasowaną do sypialni, nie do całego wielkiego pomieszczenia. Zresztą w wielkim pomieszczeniu też raczej nie macie jednej lampki. Doceniam też to, że w przypadku żarówki możemy sprawdzić, jakie jest jej aktualne zużycie energii oraz sprawdzić, jakie jest zużycie energii w dłuższym czasie. No i oczywiście możemy, podobnie jak w przypadku gniazdka, ustawić harmonogramy, by na przykład budziła ona nas porannym światłem, albo by zapalała się w jakiejś określonej porze. Już nie będę Wam wnikał, co robicie w domu, tak czy inaczej taka opcja tutaj jest. No i dobrze, że można z niej skorzystać, można też skorzystać z minutnika. Jeżeli macie dopiero co za chwilę odłożyć telefon przed spaniem, no to to jest na pewno wygodna opcja niż konkretnie chodzenie i wyłączanie tego wszystkiego ręcznie. Trzecim urządzeniem jest kamerka zabezpieczająca dom, czyli Tapo C100. Ona jest oczywiście nieco droższa niż te gadżety, które prezentowałem wcześniej, natomiast myślę, że bezpieczeństwo jest bezcenne i w wielu domach po prostu takie urządzenie naprawdę się przyda. Kamerkę możemy postawić na nóżce, która ma pewien stopień regulacji, natomiast jeśli chodzi o najbardziej zaawansowaną regulację, no to możemy ją po prostu przyczepić do ściany. Mamy w zestawie dwie śrubki i dwa kołki rozporowe. Jest to urządzenie dość lekkie, więc myślę, że nie będzie problemu z tym, aby faktycznie miało gdzieś ono spaść. Patrząc na konstrukcję, nie jest ona jakoś szczególnie skomplikowana, ale myślę, że prostota w tym przypadku to klucz. Na dole znajdziemy oczywiście gniazdo ładowania i dostajemy adekwatną ładowarkę w zestawie. Znajdziemy także po boku slot na kartę microSD do 128 GB. Będziemy mogli włożyć taką kartę i będziemy mogli nagrywać nawet 384 godziny, co wychodzi na około 16 dni. Mamy też oczywiście przycisk resetu, jeśli chcielibyśmy zresetować wszystkie nagrania i ustawienia. Z tyłu znajdziemy za to głośnik. No głośnik, który oczywiście służy nam do komunikacji, o której powiem za chwilę.
No i chyba tak naprawdę to wszystko. Oczywiście możemy znaleźć diody, które będą nas informować o tym, jak wygląda sytuacja połączenia kamerki, ale także i diody, które będą jej pozwalały obserwować sytuację nocą. Nim zacznę mówić o jakichkolwiek funkcjach, porozmawiajmy o jakości obrazu. Maksymalna rozdzielczość to 1080p. Możemy ustawić tę jakość na tryb niskiej i wysokiej jakości. Zalecam ten drugi. Zwłaszcza, że jednak patrząc na to, jak ten obraz jest rejestrowany, różnica jest zauważalna. No ale też jeżeli byśmy chcieli na przykład porozmawiać z kimś, bo taka funkcja się tutaj pojawia, no to mamy mikrofony i mamy głośnik. Jakość tego jest, myślę, adekwatna do ceny. Tutaj nie ma absolutnie szału, natomiast jeżeli chcielibyśmy dostać jakieś instrukcje albo je przekazać komuś, na przykład powiedzieć dzieciom, żeby nie wchodziły na krzesło, żeby nie ściągały tych słodyczy z góry, no to myślę, że będzie to wystarczająco dobre urządzenie do tego, by faktycznie coś takiego zakomunikować. Co do nagrywania, kamera samodzielnie odczytuje, czy ma włączyć tryb nocny, czy dzienny, ale też możemy ustawić to na twardo, czyli po prostu zadecydować za kamerę i oczywiście ja myślę, że ta funkcja rozpoznawania nocy i dnia działa całkiem dobrze, ale komuś tych parę sekund może faktycznie będzie brakowało, tych 2-3 sekund tak naprawdę. Oczywiście skoro jest to kamera zabezpieczająca, to jest także alarm, możemy ustawić sygnał dźwiękowy, możemy też ustawić sygnał wizualny, on akurat jest najsłabszy. No i oczywiście otrzymamy powiadomienie na telefon z konkretną godziną i ujęciem, które tak naprawdę zostało złapane przez kamerę. Tak naprawdę? A nie, tak na żarty zostało złapane przez kamerę. Oczywiście, jako że jest to kamera zabezpieczająca, to możemy otrzymać na telefon powiadomienie o tym, że wykryła ona ruch. No i robi to całkiem dobrze i całkiem skutecznie, a te powiadomienia to jest kwestia raptem kilku sekund z tego, co testowałem w naszym pomieszczeniu. Możemy też włączyć alarm, aby z tym powiadomieniem w parze szedł też dźwięk, no i sygnał wizualny, jeżeli oczywiście miałoby to kogoś odstraszyć, bo trzeba przyznać, że ten sygnał wizualny może on nie jest jakiś przesadnie mocny, ale najważniejsze, że jest. Jeżeli jednak chcecie, by kamera rejestrowała obraz tylko w konkretnych momentach, w każdej chwili możecie włączyć tryb prywatności, który wyłącza rejestrowanie dźwięku i obrazu, no i też nie mamy oczywiście wtedy podglądu. A ten podgląd możemy mieć na żywo, możemy mieć go nawet z 32 kamer spiętych w jednym systemie. Tak więc jeśli chodzi o możliwości rozbudowy, to faktycznie one tutaj są. Wspominałem o rejestrowaniu na karcie pamięci do 128 GB, to wspomnę też o tym, że możemy w każdej chwili transmisję na żywo zarejestrować na naszym smartfonie i wtedy zostanie ona zapisana na jego pamięci. Możemy też zrobić zrzut ekranu, jeśli mamy taką potrzebę. No i oczywiście możemy też sobie wybrać tryb pełnoekranowy, bo nie musimy zostawać przy tym małym ekranie. Jeżeli chcemy coś zobaczyć na, no zresztą całkiem dużych ekranach smartfonów, to faktycznie możemy sobie to rozciągnąć na cały ekran i to też jest bardzo w porządku. Zapewne zauważyliście zmianę kolorów z tyłu, nie wzięła się ona tutaj bez przyczyny, bowiem nieco zmieniamy odcień tego, czym zajmuje się TP-Link. Przechodzimy do urządzeń z sieci Mesh Wi-Fi, konkretnie Mesh Wi-Fi AC1200.
które jesteśmy w stanie osiągnąć dzięki Deco M3. Jeżeli nie wiecie, czym jest sieć Mesh Wi-Fi, a mieszkacie w dużym domu, to koniecznie powinniście się dowiedzieć, bo na pewno doskwierają Wam problemy związane ze słabszym łączem w jednym bądź drugim miejscu takiego domu. No i oczywiście problemy związane z tym, że nawet jeżeli mamy już ten internet, to jego jakość pozostawia wiele do życzenia. Rozwiązania Mesh Wi-Fi pozwalają wyeliminować z domu białe plamy zasięgu, zapewniają stabilniejszy sygnał i stabilniejszą komunikację między urządzeniami, dzięki czemu ten internet w każdym momencie zyskujemy w jego najlepszej, najbardziej wydajnej i po prostu najszybszej formie. No i oczywiście dzięki temu możemy też korzystać z urządzeń Smart Home porozmieszczanych w różnych miejscach naszego domu. W przypadku tego modelu producent zapewnia pokrycie siecią nawet 220 m2. Nie mam do czynienia we Wrocławiu w naszym mieszkaniu z taką powierzchnią, natomiast sprawdziłem sobie to, jak wygląda to u sąsiada za ścianą. Korzysta on z internetu, który kupiliśmy tutaj wspólnie, no i okazuje się, że ten internet faktycznie polepszył się u niego. Prędkości, jakie udało mi się osiągnąć, były znacznie wyższe. Miałem wtedy 20 na 20, gdy korzystaliśmy z internetu przez ścianę, a gdy podpięliśmy nadajnik Mesh Wi-Fi, ta prędkość od razu skoczyła do 140 megabitów, więc myślę, że można być zadowolonym z tego rezultatu. Ale żeby skonfigurować taki Wi-Fi Mesh, potrzebujemy aplikacji Deco, którą możemy pobrać na urządzenia z systemem iOS oraz Android. Jest to całkiem proste, tak samo jak prosta jest konfiguracja. Najpierw łączymy się z naszym routerem. Oczywiście najlepiej, żeby miał on już gotowy dostęp do internetu i do zasilania, no bo bez tego to wiadomo, raczej to nie pójdzie. I gdy już będziemy mieli ten dostęp, no to po prostu tworzymy sieć. Sieć, na której nadajemy hasło, najlepiej oczywiście nadać jakieś mocne, no bo wiadomo, bezpieczeństwo przede wszystkim. No i po uzyskaniu dostępu do tej sieci możemy ją połączyć z kolejnymi nadajnikami, a te pozwolą nam rozszerzać sieć Wi-Fi. Oczywiście najpierw podajemy informacje dotyczące tego, na jakim piętrze się to będzie znajdowało, jaki będzie mniej więcej dystans, no po to, żeby po prostu ustalić jak najlepszą drogę komunikacji między tymi urządzeniami. W routerze znajdziemy też dwa porty gigabitowe, więc rozdzielanie tego internetu na pewno obejdzie się bez większych ograniczeń w prędkości, przynajmniej w większości polskich domów, no bo pewnie są tacy, którzy mają jakieś rekordowe prędkości. Tak czy inaczej, wracając do zwykłych śmiertelników, warto wspomnieć o tym, że urządzenia funkcjonują na dwóch pasmach, 2,4 i 5 GHz. Oczywiście możemy te pasma wyłączyć, jeżeli nie chcemy, aby urządzenia się dublowały, aby nie pogarszała się jakość zasięgu, ale jeśli chcemy skorzystać z Wi-Fi na paśmie 5 GHz, uzyskamy maksymalnie 867 megabitów na sekundę i możemy podpiąć nawet do 100 urządzeń jednocześnie. Dzięki standardowi 802.11 KRV to przełączanie się między pasmami, ale także i pomiędzy urządzeniami jest płynne. Nie zauważymy go na naszych urządzeniach właśnie dzięki temu, że te komunikują się ze sobą na bieżąco. Nie ma sytuacji, w której musimy przeczekać w pewnej strefie, aż przełączymy się na kolejne urządzenie, więc Wi-Fi Mesh jest taką siatką, która faktycznie obejmuje dom, a nie która każe nam przechodzić przez jedną bramę, aby wejść do drugiej bramy internetu. W aplikacji mamy szereg funkcji niezbędnych przy konfigurowaniu internetu. Możemy oczywiście zmieniać adres IP, możemy ustawić dynamiczny adres MAC, Ale przede wszystkim mamy tutaj funkcje, które wydatnie poprawiają jakość naszego łącza. Możemy skorzystać chociażby z Quality of Service, które pozwala nam wybierać urządzenia, dla których chcemy przeznaczyć więcej internetu. No bo czysto hipotetycznie, jeżeli jesteśmy jakimiś streamerami, no to faktycznie potrzebujemy lepszej jakości na streaming, a inne urządzenia tam w domu działające w tym momencie raczej nie będą aż tak istotne. Możemy też dodać urządzenie na czarną listę, a także zaprogramować dla konkretnych urządzeń tryby rodzicielskie, w których decydujemy o tym, ile czasu nasze dziecko może spędzać w internecie, jakie treści może oglądać. Możemy wyłączyć na przykład obserwowanie gier, możemy wyłączyć media społecznościowe, wszelkiej maści media, a także serwisy, które każą płacić, by po prostu uniknąć finansowej katastrofy w naszym domu. System Wi-Fi Mesh TP-Link Deco wspiera także popularne funkcje, takie jak chociażby beamforming, czyli formowanie wiązki, tak naprawdę sprawianie, że internet dociera do nas w najlepszej i najszybszej formie dla tego konkretnego urządzenia, dla którego chcielibyśmy faktycznie dostarczyć ten internet w najlepszej, najszybszej formie. Jest też fast roaming, który pozwala na szybsze przełączanie się między urządzeniami. Jest też wsparcie dla protokołu UPnP, czyli Universal Plug and Play, który pozwala na zaawansowaną komunikację między konkretnymi urządzeniami w danej sieci. I jest to kontrola w czasie rzeczywistym. Mamy też Internet Protocol TV, aby przesyłać telewizję właśnie za pośrednictwem sygnału internetowego, co dla części ludzi, którzy raczej nie będą rozwiercać ścian, żeby zainstalować sobie telewizję, może być dobrym rozwiązaniem. Nie brakuje też funkcji profesjonalnych jak SIP LAG, które pozwala komunikować się między klientami w sposób wydajniejszy, czy rezerwowanie sobie adresu IP. I oczywiście nie brak tu funkcji zaawansowanych, ale rozbudowa też jest stosunkowo łatwa. Wystarczy dokupować kolejne urządzenia, łączyć je za pośrednictwem aplikacji i tak naprawdę sieć po kilku minutach samodzielnie dopasuje się do tego, jakie nowe warunki zostaną przed nią postawione. A im więcej takich urządzeń, tym bardziej precyzyjna jest ta siatka i tym więcej powierzchni jesteśmy w stanie nią pokryć. No i oczywiście wtedy to wszystko jest bardziej efektywne. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o to, w jakim ja zastosowaniu to testowałem, no to raczej nie miałem specjalnych korzyści, bo internet jest tutaj dość dobry, moje pomieszczenie, a odległość do routera to mniej więcej 5 metrów. I też jeśli chodzi o internet UPC, to raczej on spisywał się bez problemów. Natomiast myślę, że w sytuacjach, gdy po pierwsze nie mamy do czynienia z tak szybkim internetem jak tutaj ten miastowy, światłowodowy, a po drugie, gdy powierzchnia, która jest nim objęta, ma być większa, takie rozwiązanie wydaje się być musem, by nie skończyć z plątaniną kabli ciągnących się po całym mieszkaniu. To wszystko z mojej strony, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i jeżeli Wam się podobało, to oczywiście nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, zostawić subskrypcji, jeśli jesteście nowi na kanale. No i zapraszam Was też do pisania w komentarzach, abym mógł się dowiedzieć, co tak naprawdę najbardziej Wam się podobało. Oczywiście pomijając mnie, ale jeżeli chodzi o wszystkie urządzenia, które tutaj zostały zaprezentowane, to jestem ciekawy, które najbardziej intrygująco się prezentuje. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!